Mam na imię Sławek Kempka, jestem doktorem ekonomii, absolwentem Akademii Ekonomicznej w Poznaniu, aktualnie Uniwersytet Ekonomiczny. Lat troszeczkę, troszeczkę. Moja, moje zainteresowania to logistyka, troszeczkę sportu, tak troszeczkę psychologii, no i dobra muzyka. Jestem na tym rynku siedemnaście lat. No, wydaje mi się, że lubię to, co robię. Bardzo dobrze mi się współpracuje z firmą Progress Project. No i wydaje mi się, że jeszcze przed nami wiele do zrobienia. Znaczy, tak jak wspomniałem, moje zainteresowanie to logistyka. W ogóle nie wychodzę poza tą logistykę, czuję się w niej, wydaje mi się, całkiem mocno. I tak, z tych tematów, które robię, to głównie tak, zarządzanie łańcuchem dostaw, procesy logistyczne, następnie problematyka zapasów, ogólnie mówiąc optymaliza- optymalizacja zapasów, zarządzanie zapasami, no i głównie takim troszeczkę mój kruczek, który w Polsce wydaje mi się niedoceniany, a mianowicie organizacja i optymalizacja magazynów. Zajmuję się również projektowaniem magazynów, zarówno magazynów, które takie istniejących, czyli magazyny, które funkcjonują, robię przeprojektowania oraz magazynów nowych na zlecenie firm. No i w, w ramach tej logistyki po prostu są skupione moje punkty odniesienia. W dotychczasowych działaniach główne zainteresowanie prezesów, dyrektorów skupiało się na dwóch działach. Na dziale produkcji i na dziale handlowym. Te działy doszły już do pewnego punktu, że dalsze usprawnienie jest ważne, ale efekty no, nie są aż tak oszałamiające. Natomiast zostało wiele działów, które do tej pory w ogóle nie były dowartościowane. One zostały daleko z tyłu. Są to działy zakupowo-zaopatrzeniowe, są to działy magazynów, transportu, go-, gospodarki magazynowej. I to właśnie w tych działach na dzień dzisiejszy jest największe możliwości optymalizacji. Tam są naprawdę duże pieniądze do zaoszczędzenia, ponieważ te komórki zawsze były z tyłu. Dlatego trzeba im zrobić wszystko, żeby wreszcie jakby stra-, jakby uzyskały swo-, swoją moc i swoje miejsce, bo to są niezwykle ważne komórki, które są w stanie bardzo dużo efektów przynieść dla firmy. W wielu dziedzinach, na przykład w tak zwanych szkoleniach miękkich, zarządzania personelem, no było tych szkoleń dużo. Natomiast znowu ta logistyka tak się wlekła, wlokła, czy tam wlekła, jak tego, po prostu była ciągle z tyłu. I wreszcie, kiedy w, w zarządach firm doszli do wniosku, że ci ludzie też mają prawo się wielu rzeczy dowiedzieć, po prostu na dzień dzisiejszy widzę to ze swoich tutaj, z tego co robię, że zainteresowanie jest nie coraz większe, wielkie. Wielkie. Ono tak narastało, narastało. Troszeczkę ten kryzys, troszeczkę, jak to się mówi, wpłynął, ale to minimalnie. Minimalnie wpłynął na, powiedzmy, yy, Ilość szkoleń, ale to jest tylko dlatego, że firmy mają dylemat, czy zapłacić pracownikom, czy ewentualnie wysłać ludzi na szkolenie. Jednak jakby to już powoli zanika i w dalszym ciągu, znaczy i widzę element rozwojowy progresywnie, czyli widzę pozytywnie zarówno pod kątem jakby ilości szkoleń, ale zarówno również pod kątem jakby efektów tych szkoleń.